Cześć, z tej strony Młodzieżowy Strajk Klimatyczny i chcielibyśmy Wam pokrótce opowiedzieć o tym, co będziecie teraz za chwilkę oglądać, czyli o filmie Antropocen – Epoka Człowieka, nad którym w roli reżyserów czuwało trio Jennifer Baichwal, Nick de Pencier i Edward Burtynsky. I film został zaprezentowany w 2018 roku. Za to my dziś opowiemy Wam właśnie pokrótce o nim i zachęcimy Was do oglądania. Ja mam na imię Lucy
Ja jestem Jago.
Ja mam na imię Sebastian.
i zachęcamy Was do słuchania i oglądania.
Tak, więc żeby zrozumieć, o czym jest film, myślę, że warto jest zrozumieć, czym w ogóle jest antropocen. Także antropocen to jest nazwa nieoficjalnej epoki geologicznej, w której naukowcy dyskutują, czy przypadkiem właśnie się nie znajdujemy. Oficjalnie w tym momencie jesteśmy w holocenie. I holocen, tak jak możecie zobaczyć teraz na tym pięknym grafie przed nami, na tym pięknym wykresie, to jest ten taki ostatni kawałek z tą taką czerwoną kreską. No i jak widzicie, w porównaniu do innych epok wcześniej, holocen jest bardzo stabilną epoką pod względem temperatury. No i to jest właśnie to, dzięki czemu mogliśmy jako ludzkość tak dobrze się rozwinąć w czasie tego holocenu, bo była po prostu stabilna temperatura, nie było jakichś wielkich anomalii, więc my mogliśmy spokojnie się rozwijać do tego momentu, w którym jesteśmy powiedzmy teraz. No ale powiedzmy, że nie jest to takie oczywiste, czy dalej w tym holocenie jesteśmy, czy dalej ta temperatura właśnie tak się utrzymuje, a wręcz wiemy nawet, że może tak właśnie nie być. W jaki sposób rozróżnia się, w jaki sposób w ogóle się mówi o tym, że zaczęła się nowa epoka? Żeby powiedzieć, że nowa epoka się zaczęła, potrzebny jest coś takiego jak wyraźny globalny sygnał stratygraficzny, czyli sygnał, który ogólnie pojawia się na przykład pod postacią wyraźnej zmiany w składzie na przykład kamieni, ogólnie powłok ziemskich. I na przykład jak zaczął się holocen, to taki sygnał możemy zauważyć, jest taki punkt na Grenlandii, gdzie widzimy, że nagle w lodzie pojawia się o wiele więcej na przykład bąbelków tlenu. I to jest taki jeden z przykładów, które pokazują nam, że właśnie zmieniła się ten skład tej powłoki i przeszliśmy do holocenu.
No, ale zaczęliśmy mówić już o antropocenie. Antropocen, czyli zakładamy, że ludzie są siłami, które potrafią wywołać ten właśnie sygnał stratygraficzny. No i czemu w ogóle, jak to się stało, że zaczynamy w ogóle o tym mówić i skąd to też możemy zauważyć? Po latach 1950. Nastąpił wielki, wielki skok, jeżeli chodzi o rozwój ludzko, jakby rozwój, wiecie, ogólnie rozwój. Taki ten czas ogólnie po latach 50. nazywamy wielkim przyspieszeniem. No i powstały na ten temat tego wielkiego przyspieszenia takie wykresy. Powstało ich razem 24 i 12 z nich właśnie zajmuje się socjoekonomicznymi trendami. No i tu widzicie, że jest wysoki wzrost po 1950 populacji, na przykład duży wzrost użycia wody, produkcji papieru, transportu. No jakby widzicie właśnie na tym tutaj pokazujemy te wszystkie grafy. No i widzicie, że one są bardzo do siebie podobne. Wszędzie po tym 1950 widać wyraźny wzrost. No a teraz spójrzmy na grafy biofizyczne. Widzicie? Mamy wzrost w produkcji dwutlenku węgla, metanu, w zakwaszeniu oceanów, możemy powiedzieć, że jakiś tam trochę wydaje nam się, że w tych rybach jest jakiś taki pozytywny moment, bo spadają. No ale niestety to jest smutna rzecz tak naprawdę, bo tutaj widzicie, chodzi o to capture, czyli jakby to, ile tych ryb jest i jaki jest ich połów, tak? No i widzimy, że się zmniejsza, a to dlatego, że tych ryb po prostu prawie już nie ma. No więc widzimy, że te grafy są bardzo, bardzo podobne do tych socjoekonomicznych i to może oznaczać, że no, po prostu jesteśmy tymi siłami, które wpływają właśnie na tą zmianę naszej epoki, na zmianę w kierunku antropocenu. Istnieje taka grupa robocza do spraw antropocenu, która zajmuje się oficjalnym uznaniem tej epoki. Oni mieli już parę głosowań w różnych kontekstach i większość z nich kończy się wygraną tego, że rzeczywiście ludzie są siłą, która wpływa na tą właśnie na te ekologiczne cykle i że no, antropocen rzeczywiście jest to sens, żeby mówić o tej epoce, ale no, potrzebne są takie bardzo konkretne dowody. No więc takim dowodem, takimi głównymi dowodami jest na przykład różne zmiany w powłokach ziemskich, na przykład pojawienie się nowych substancji, jakichś zanieczyszczeń, które się pojawiły w tych ostatnich latach, mikroplastiki w wodzie i takie tego typu rzeczy.
Widzimy też wyraźny wzrost temperatur, średniej temperatury. Widzimy wzrost średniego poziomu mórz, wzrost wskaźnika wyginięcia. Mamy teraz szóste masowe wymieranie gatunków. No i także pojawiły się takie transglobalne gatunki zwierząt, jak na przykład kurczaki, które są teraz praktycznie na każdym kontynencie, w prawie każdym kraju, no co wcześniej się nie zdarzało i to też jest zaburzenie ekosystemu. No i właśnie ten film, który zaraz obejrzycie, jeszcze po naszych dwóch mówcach, właśnie będzie pokazywał to, jak ten antropocen ma się do rzeczywistości. A o tym opowie więcej Łucja.
Okay. To właściwie to, co widzimy, to jest szok, a właściwie kontrast. Jeżeli mówić jeszcze dokładniej, to szokuje nas ten kontrast, z jakim przyszło nam się zetknąć. Ostra sprzeczność pomiędzy spokojną bioróżnorodnością, tą majestatycznością natury samej w sobie, a tym, co z niej lub w niej zrobił człowiek. Nie wiem, czy nie powinniśmy się przerażać, albo czy nie powinny nas szokować widoki rozlewających się metropolii, zniszczonych wsi, koparki, <laughs> które wyglądają jak maszyny do podboju innych planet i setki zdjęć, które uchwyciły poskromienie natury w formie geometrycznych wzorów. Według mnie to nie jest jedynie powód do przerażenia, ale też do paniki. Bo antropogeniczność kryzysu klimatycznego, problemów środowiskowych, czy też właśnie szóstego masowego wymierania powinna nam dawać dużo do myślenia. Ale czy daje? Antropogeniczność to nic innego jak pochodzenie od człowieka. Antropocen, tak jak Jako już mówiła, to epoka człowieka. Odznacza się właśnie tym od innych, że to nie natura, a właśnie człowiek kształtuje krajobraz. Stąd też bierze się kolejny kontrast. Odwieczna walka człowieka z naturą, bądź też kultury z naturą. Bo stworzyliśmy sobie taki świat, w którym niezbyt wiele jest rzeczy, które każą nam podważać rację jestestwa ludzkiego. Nie zmuszamy siebie, żeby było nam źle przez coś, na co nie mamy wpływu. A jednak przyszło nam się zmierzyć z największym problemem, z jakim kiedykolwiek ma zmierzyć się ludzkość, z kryzysem klimatycznym, który jeszcze bardziej pogłębi nierówności społeczne i jeszcze bardziej pogłębi dotychczasowe wyzwania. Stanie się tak, jeżeli nic nie zrobimy i jeżeli po prostu nie wyjdziemy poza nasze strefy komfortu. Strefa komfortu to pewnego rodzaju bańka, w których sobie żyjemy, prowadząc przyziemne, codzienne sprawy. Z kolei z psychologicznego punktu widzenia strefa komfortu to taka wyimaginowana mentalna granica, wewnątrz której Zachowane jest twoje poczucie bezpieczeństwa, a poza nią doświadczasz dyskomfortu. Dla mnie wyjściem takiej strefy komfortu było zetknięcie się kilka lat temu z wiadomością o katastrofie klimatycznej. Czułam lęk, czułam bezradność, bo z rzeczą tak wielką można by było sobie poradzić jedynie międzynarodowo i ponadpodziałowo, a razem łącząc siły, przeprowadzając gruntowne zmiany w świadomości społecznej i gospodarce. I co ja, wtedy siódmoklasistka, mogłam z tym zrobić? Mogłam przekuć moje obawy w działanie, walkę o zmianę systemową. W filmie pada zdanie, które parafrazując brzmi: marzenie o zmianie to pierwszy krok w jej stronę. My, tu i teraz, powinniśmy biec, galopować w stronę tych zmian. Jednakże film, który za chwilę obejrzycie, tylko pokazuje, jak daleko jesteśmy od obudzenia się do rzeczywistości. A będziemy wolni do obudzenia się, jeżeli wyjdziemy ze strefy komfortu, a nawet odejdziemy od naszych wcześniejszych nawyków. Zrównoważony rozwój, ochrona dzikich zwierząt, odejście od nieodnawialnych źródeł energii, zaprzestanie rozlewaniu się miast lub też nadmiernej konsumpcji, to są rzeczy, które są możliwe do zrobienia. Film został podzielony na krótkie rozdziały, które pozornie się nie łączą, ale mają ze sobą niezwykle wiele wspólnego. Wszystkie obrazy ukazane w filmie zmuszają nas do zaprzestania prowadzenia polityki życia w stylu business as usual i wszczęcia szybkich i radykalnych, tak radykalnych zmian. Dla mnie radykalną zmianą w moim życiu było wejście w aktywizm. Nie chciałam być bierna, ale nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby mój sprzeciw pokazać. Musiałam pokonać barierę, która otworzyła mi drogę na największe przedsięwzięcie w moim życiu, czyli aktywizm, tak jak i w życiu setek innych młodych osób na całym świecie. Ten aktywizm klimatyczny. W Polsce przybrał postać młodzieżowego strajku klimatycznego, o którego wartościach, postulatach i działaniach za chwilkę opowie Sebastian.
Tak, opowiem. Zastanawiają się pewnie Państwo, od czego się to zaczęło. Ano zaczęło się od tego, że w 2009 roku grupa naukowców pod kierownictwem Johana Rockstroma i Willa Steffena opublikowała dokument, w którym posłużyła się terminem Planetary Boundaries, czyli granice planety. Jest to koncept, który zakłada, że na Ziemi istnieją granice. Tak, tu istnieją granice. Są to granice środowiskowe. Jeżeli je przekroczymy, może się stać dla nas coś bardzo niekorzystnego. Granice są nieprzerwanie obecne w naszych życiach niczym Nałkowskiej, ale nie ma ich jeszcze, jeżeli przyjąć światową skalę.
Naukowcy wyodrębnili 9 działów granic oraz wskaźniki, które mówiłyby nam, czy je przekroczyliśmy, czy ich nie przekroczyliśmy, a z 9 już zostały przekroczone 3. W tym oczywiście granica stężenia dwutlenku węgla w atmosferze, która wyraźnie mówi, ta granica, że jesteśmy w stanie kryzysu klimatycznego spowodowanego oczywiście przez człowieka. Jak wcześniej już wspominałem, przekroczenie tych granic może skończyć się czymś bardzo nieprzyjemnym dla ludzkości. Na tyle nieprzyjemnym, że może zagrażać bezpiecznej przyszłości mojego pokolenia, twojego pokolenia, a także pokolenia naszych dzieci czy pokoleń następnych. Co więcej, nie wiemy, jak przekroczenie jednej granicy wpłynie na przekroczenie kolejnych granic i to dlatego właśnie od 2018 roku setki tysięcy nie tylko młodych ludzi wychodzi na ulicę, prowadzi głośne kampanie medialne i nieustannie apeluje do polityków o zaprzestanie w końcu bierności w tej naglącej sprawie oraz o podjęcie natychmiastowych działań. My jako część międzynarodowego ruchu Fridays for Future chcemy zmiany systemowej, czyli takiej, która jest konieczna do powstrzymania katastrofy klimatycznej. Zmiana ta miałaby zakładać gruntowną transformację w sektorach takich jak energetyka, transport, przemysł i rolnictwo. Tak, żeby stały się neutralne klimatycznie do 2040, czyli zostaje nam 19 lat. Musimy też uczyć się o kryzysie klimatycznym, o przyczynach, skutkach, sposobach przeciwdziałania, radzenia sobie i o szukaniu rozwiązań. Chcemy, aby nasi nauczyciele zostali odpowiednio przeszkoleni, żeby wiedzieli, o czym mają nam mówić. Chcemy dążyć do sprawiedliwości klimatycznej. To dążenie to działanie na rzecz redukowania nierówności tworzonych lub pogłębianych przez nic innego jak kryzys klimatyczny. My już przeszliśmy do antropocenu, ale teraz musimy się poważnie zastanowić, czy my chcemy w ogóle tam zostać? No właśnie. W tym momencie zachęcamy do odwiedzenia naszych social mediów, czyli Facebook, Instagram, Twitter czy strona internetowa. Chcesz do nas dołączyć? To proste, przy pomocy strony internetowej znajdź fanpage miasta, które najbardziej Ci odpowiada. Bądź skonsultuj się z nami przez któryś z naszych kanałów komunikacyjnych. To tyle od nas. Zapraszamy do oglądania. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.